Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na blacie fanset Liverpoolu 2024-2025. Gwarantowana karta numerowana, szansa na autograf. I co? Na wstępie, tak jak cały czas, zapraszam do mojego sklepu, gdzie dostępne są właśnie takie boksy, jak i parę innych. Zapraszam również na moją stronę na Facebooku, gdzie będą ogłaszane breaki i ogólnie nowości. Kurczę, wydawało mi się, że coś złotego tam widziałem. Bo jest coś złotego, a nie wiem, czy złote to nie był 1 na 1, nie? No dobra, to będą emocje. Dobra. Darwin Núñez, Diogo Jota, Gakpo, Salah, Luis Diaz, Danns, Szoboszlai, Harvey Elliott, Gravenberch, Curtis Jones, McAllister, Endo, Alexander Arnold, Bradley, Robertson, Quansah, Konate, Virgil van Dijk, Joe Gomez, Alisson Becker i tutaj mamy autograf. Tylko nienumerowany. Bajcetic. Nawet nie wiem, co to za grajek. Dobra, i pod spodem jest właśnie ta żółta karta. Ja nie wiem, czy to jest opcja na dwa autografy w jednej paczce. Obstawiam, że nie. Więc to musi być numerowana, ale jakaś może rzadsza. Dobra, to zaczniemy od końca. Fanatic Fans, Fowler, Quansah, Steven Gerrard. No, szkoda, że Gerrarda autografu nie trafiłem. Tutaj mamy Trent, Dalglish, Fernando Torres i tutaj mamy tą złotą właśnie. Dobra, zrobimy tak, zakryjemy nazwisko, zobaczymy. A, dobra, dobra, to już widać, że nie jest. Jest żółte, a nie złote. No tu jakieś coś. Nie wiem, o co chodzi. O co chodzi? Czy to brudne, czy co? Dobra, ale tak. Mamy autograf, więc fajnie, bo ostatnio się tego dużo trafia. I limitowany Trent do 199. Ogólnie spoko, bo jest autograf, ale szkoda, że nie jakieś lepsze nazwisko. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.